dwudziesty pierwszy Wojskowy Szpital Uzdrowiskowo-Rehabilitacyjny w Busku-Zdroju ma tradycję przedwojenną. Pierwsi kuracjusze korzystali z naszego szpitala już pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Obecnie przyjmujemy trzysta sześćdziesiąt łóżek, bo od, w latach dziewięćdziesiątych następowała i do obecnego chwili systematyczna rozbudowa szpitala.
Od niedawna w naszej placówce pojawił się zupełnie nowy sprzęt. Są to bardzo nowoczesne urządzenia wykorzystujące bardzo skomplikowane algorytmy. Umożliwiają nam one badanie statyczne, dynamiczne.
Platformy stabilometryczne i dynamograficzne są to urządzenia dedykowane osobom z problemami z równowagą, koordynacją. Pozwalają one na trening równowagi zarówno w postawie stojącej, jak i w postawie dynamicznej, czyli w trakcie chodu.
Jest to jak gra komputerowa. Dziś jeździłam, byłam kierowcą karetki. Oprócz tego koncentracja umysłowa. Dawno nie jeździłam sama e, autem i było to bardzo przyjemne wrażenie. Nowoczesny, przydatny sprzęt.
Leczą się u nas pacjenci zarówno w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, jak i pacjenci tak zwani komercyjni. Również mamy specjalną umowę z Ministrem Obrony Narodowej dotyczącą turnusów profilaktyczno-leczniczych z treningiem antystresowym dla żołnierzy powracających z misji poza granicami kraju.
Jestem żołnierzem zawodowym, służę w dziewiątej Braniewskiej Brygadzie Kawalerii Pancernej. Tutaj jestem trzeci raz po misji, siódma zmiana w Afganistanie i trzydziesta trzecia w P K W Kosowo.
Bieżnia Zebris umożliwia nam przeprowadzenie badania statycznego, dynamicznego, wyciągnięcia wniosków wynikających z obciążenia poszczególnych nóg. Istotą tego urządzenia jest prawidłowe obciążenie stóp podczas stania i chodzenia.
Na tą rehabilitację trafiłam, Straż Graniczna tutaj w ogóle załatwiła. Tu do Buska Zdroju, do tego wojskowego szpitala. Od pierwszego dnia pobytu tutaj byłam zachwycona. Personel był tak wspaniały. Tu do każdego pacjenta podchodzą naprawdę z sercem, indywidualnie. Oni są dla nas.
To jest georobot, to jest właśnie urządzenie do i do pionizacji, i do poprawy chodu.
System G E O pozwala na realizowanie treningu w postaci chodu klasycznego po płaszczyźnie, a także w trening funkcjonalny wchodzenia i schodzenia ze schodów. Ma największą skuteczność u pacjentów po udarze mózgu, po urazach czaszkowo-mózgowych, w chorobie Parkinsona czy stwardnieniu rozsianym.
Wspaniały sprzęt, który pojawił się tutaj w sanatorium, dający możliwość nauki chodzenia, przypomnienia organizmowi, jak Człowiek chodzi.
Z egzoszkieletu nie korzystam od dzisiaj. Mam za sobą ponad sto pięćdziesiąt zabiegów. Zaczynaliśmy od programów łatwiejszych, teraz przechodzimy na programy, które umożliwiają mi ruch.
Chód w egzoszkielecie daje pacjentom y, przez chwilę trwania treningu poczucie niezależności.
Egzoszkielet oznacza dla mnie nowe możliwości. Po zdjęciu tego egzoszkieletu uwierzyłam w to, że jak zdejmę ten sprzęt z siebie, to zacznę normalnie chodzić. To było coś niesamowitego.
W zasadzie najważniejszego celu rehabilitacji, czyli uzyskania sprawności ruchowej, nie da się bez wysiłku. Bo niestety w każdym z nas siedzi leń i ten leń mówi: nie ćwicz, leż, odpoczywaj, a człowiek musi pokonać tego lenia, a najlepszą metodą jest odpowiednia motywacja i nadzieja. Więc tu też na tą stronę psychologiczną oddziaływujemy i staramy się, żeby o tym wszyscy nasi pracownicy służby zdrowia, a więc zarówno lekarze, pielęgniarki, fizjoterapeuci mówili jednym głosem. Rozbudzali tą nadzieję, bo ona jest jednym z ważnych elementów osiągnięcia efektu terapeutycznego.